Mamy aktualnie sezon zaćmień, które powodują wiele różnych wydarzeń w naszym życiu. A czym dokładnie są zaćmienia i dlaczego nas, na nas wpływają? Zaćmienia nas zatrzymują i wyciągają na światło dzienne wszystko, co nas dręczy, męczy, uciska i drenuje z energii. Dużo czasu w najbliższy poniedziałek i wtorek, bowiem najbliższe zaćmienie uściśli się w poniedziałek o godzinie osiemnastej dwadzieścia. Staraj się poświęcić na spacery, na medytację, na spokojne rozmowy, na rozmowy z samą sobą, na, nawet na porządki w domu, ale po porządkach w domu koniecznie zapal palo santo albo białą szałwię i wtedy oczyścisz, zmienisz kompletnie atmosferę w swoim sercu i w swoim domu i w całym swoim otoczeniu. Jeśli jednak poczujesz, że masz dobry czas na trudne rozmowy z bliskimi, a z kimś bliskim sercu i to nawet niekoniecznie z partnerem, a na przykład z przyjaciółką, rodzeństwem czy rodzicami, i proponuję najpierw napisać do nich list. Wypisz wszystko, co ci szkodzi, co cię martwi, co według ciebie psują, psuje waszą relację, jak chcesz zadbać o to, co was łączy, a potem pomyśl, czy na pewno masz ochotę i siłę na konfrontację. Jeśli tak, wspiera cię twoja intuicja i zdrowy rozsądek. Na pewno dasz sobie radę z trudnymi tematami, z trudnymi emocjami. A jeśli nie, raz na zawsze zapomnij o tych problemach i żyj, żyj dalej, nie wracaj do tych tematów. Kolejną kwestią tego zaćmienia, które będzie w poniedziałek, jest jego nieprzewidywalność, a związana jest z tym, że podczas nowiu w Baranie, który jest raz do roku, bardzo blisko świąt Wielkanocy, nów w Baranie jest pierwszym nowiem. Nów jest energią rozpoczynającą i zaczynającą cały cykl księżycowy. I zwykle jest tak, że jeszcze dodatkowo w Baranie powoduje, że mamy bardzo dużą energię i mamy siłę na nowe decyzje, na planowanie nowego życia, na wprowadzenie kompletnie nowego planu zgodnego z naszą duszą, z emocjami i wszystkim, co się w nas kotłuje. Jednak w tym roku zaćmienie będzie bardzo dziwne. Zapragniemy mm, jeszcze bardziej otworzyć się na miłość i cały świat, bo najpierw dzięki, dzięki zaćmieniu, a nie przez zaćmienie, miejmy tego jasność, że to jest dzięki temu, przypomną się nam wszystkie nasze problemy i demony, i choroby, i kryzysy, stracone przyjaźnie, czy miłość, czy, czy nawet wszystkie wyjazdy, które się nie wydarzyły, wszelkie nadzieje, które pokładaliśmy w jakimś wydarzeniu, albo w sobie, albo w tym, co, co robimy. To wszystko, co się nie wydarzyło, powoduje, że mm, zaczniemy doceniać to, co jest i to, co mamy i zapragniemy jeszcze bardziej czerpać z życia, więc e, jest nieprzewidywalnie, będzie nieprzewidywalnie podczas tego nowiu, ale w zgodzie ze sobą a poczujesz, co chcesz robić, jak chcesz żyć, bez bagażu opinii innych ludzi. Także życzę Ci powodzenia.